Siemanko, ja nazywam się Tomek, a to jest kanał Rapnau i podsumowanie tygodnia w polskim rapie. Jeśli Was ciekawi ten temat, to zachęcam Was do obejrzenia całego materiału. Dziś mamy dosłownie kilka wątków, które chciałbym poruszyć i na kanale przed momentem pojawił się też osobny materiał już dotyczący sytuacji z dzisiaj, więc zapraszam do zapoznania się również z nim. A teraz nie przedłużając, zaczynamy. Pierwszym tematem, o którym wspomnę, jest Kizo. Niedawno odbyła się premiera jego płyty Jeszcze pięć minut i w związku z tym pojawił się na pewnej liście na Spotify. Jest to lista najlepiej przyjętych albumów na świecie. I zajął tam dziesiąte miejsce, co jest na pewno bardzo dużym osiągnięciem i pokazuje, jak ogromną skalę teraz rozpoznawalności, popularności ma właśnie ten raper. Jego album jest bardzo dobrze przyjęty, single po prostu hulają wszędzie, gdzie się da, nie można od nich uciec, więc to na pewno taki fakt, który warto odnotować i który pokazuje, że polska scena rapowa jest naprawdę bardzo mocna, a publika też potrafi zrobić swoje. A drugim tematem, o którym wspomnę, jest powrót Szpaka. Pięć fitów i płyta to mogliśmy przeczytać na jego Instagramie w relacji i tym samym fani spodziewają się kolejnego albumu. Tym razem album ma być podobny klimatem, brzmieniem do atypowego. Czas pokaże, czy rzeczywiście te zapowiedzi się sprawdzą, czy rzeczywiście będzie to album podobny i przypadnie fanom tamtego albumu do gustu, czy jednak nie. W każdym razie ja myślę, że to jest na pewno ciekawa premiera i ciekawy fakt i Szpaku może w końcówce roku tutaj naprawdę sporo porządzić, tym bardziej, że przed świętami inni raperzy już mam wrażenie, że są powystrzelani i wiele tych premier już w tym roku miało miejsce, natomiast Szpaku czekał, obserwował i ten koniec roku, mam nadzieję, będzie należał do niego i mam nadzieję, że to będzie bardzo dobry materiał. Teraz temat nie do końca muzyczny, ale też związany z polskim rapem, mianowicie Mezo pojawił się na kanale sportowym w programie Niech Gadają. Pani Domagalik, która jest znana z książki o Jerzym Brzęczku głównie, przynajmniej przez tą publikę internetową, bo oczywiście ma ogromny dorobek dziennikarski. I Mezo opowiadał tam o wielu wątkach, a wśród tych wątków był poruszony między innymi konflikt z tym typem Mesem. Opisana cała bójka, jak to wyglądało, cały proces od konfliktu, bifu, e, przez różne wydarzenia, aż do pogodzenia się. E, I na pewno to jest ciekawy wątek, który warto sprawdzić. Link do tego materiału, do tego wywiadu, który jest dość długi i raczej nie zachęca w całości do obejrzenia przez formę prowadzenia rozmowy, natomiast myślę, że tam warto sobie sprawdzić chociażby ten wątek. Jest też wątek o P I i link zostawiam Wam oczywiście w opisie, więc możecie dać znać, jak Wy widzicie ten konflikt, za kim byliście w tym konflikcie, jak z perspektywy czasu na to patrzycie. Jestem bardzo ciekawy, bo to był też kawał historii polskiego rapu i jeden według mnie z ciekawszych beefów, które się wydarzały na polskiej scenie w tamtych czasach.
A skoro już jesteśmy przy agresji, przy bójkach i tak dalej, i tak dalej, to Alberto, podopieczny Malika Montany z G M dwa L, został wyzwany na pojedynek w High League przez Meduzę, youtubera, nawet bardzo znanego youtubera, no i czas pokaże, czy ten pojedynek rzeczywiście się odbędzie. Alberto dostaje coraz więcej takich wyzwań, wcześniej dostawał od Pawła Tyburskiego, no i czas pokaże, z kim będzie walczył, kiedy będzie ta gala i tak dalej, i tak dalej. Temat High League to też jest temat związany z odcinkiem, który nagrałem dosłownie przed momentem tematycznym, bo jak pewnie już wiecie, Dicho i Marta Linkiewicz ogłosili, że są parą, więc tam też jest trochę wątków odnośnie High League, więc po tym materiale zapraszam Was tam, a teraz przechodzimy do kolejnego wątku, który chciałbym poruszyć w podsumowaniu tygodnia. A jest to mata. Myślę, że trzy tygodnie, pierwsze miejsce na Olisie to jest taki temat, który warto odnotować, tym bardziej, że czasem wspominaliśmy o jednorazowym pierwszym miejscu na Olisie, jak w przypadku na przykład Young Leosi jakiś czas temu. Natomiast młody Matczak przez trzy tygodnie utrzymywał się na pierwszym miejscu, kto wie, może w tym tygodniu też utrzyma się na pierwszym miejscu. Jest to taki wynik, który pokazuje, jak ogromną siłą, jak ogromnym wpływem i jak ogromną skalą może teraz pochwalić się właśnie Mata. Ta współpraca z McDonald's to pokazuje. Też były zmiany w tym zestawie, ale myślę, że to już jest taki wątek pozarapowy. W każdym razie trzeba na pewno zauważyć to, że Mata obecnie rządzi. Mata jest bardzo potężny, jeśli chodzi o polski rynek muzyczny. Właściwie to już nie tylko polski rynek muzyczny. Też niedawno dostał koszulkę od zawodnika, o którym nawijał. Nie pamiętam teraz nazwiska, musicie mi to wybaczyć, ale tych wątków z Matą cały czas jest bardzo dużo. Ja tylko chciałem zaznaczyć, że trzy tygodnie, pierwsze miejsce na Olisie to jest bardzo dobry wynik. No i zostały nam dwa tematy, dwa tematy, które będą dotyczyć raperek. Pierwszy temat to Oliwka Brazil, która twierdzi, że inne raperki się na nią obraziły, nie chcą podawać jej ręki, bo jej zazdroszczą i chciałyby być nią. Oliwka ujawniła ten wątek w rozmowie z Young Leosią w audycji w Newonce Radio i jest to dość kontrowersyjna teza, ponieważ no, myślę, że wiele raperek po prostu idzie swoją drogą, być może nie odniosło tak dużego sukcesu i tak szybkiego rozgłosu, natomiast wiele raperek umie rapować, niekoniecznie poruszając taką kontrowersyjną tematykę i mimo to w jakiś sposób mają swoje publiki, zdecydowanie mniejsze, ale mają i to nie świadczy o tym, że ktoś od razu krytykując mm, tematykę poruszaną przez Oliwkę Brazil od razu musi jej zazdrościć, po prostu może się z nią nie zgadzać i czas się z tym pogodzić, droga Oliwko, niekoniecznie od razu narzucać jakąś tezę, że ktoś ci zazdrości. Ktoś po prostu może mieć inną wizję na świat niż ty i ma do tego prawo, ty masz prawo do swojej, macie prawo podawać sobie ręce, nie podawać sobie rąk i żyć na jednej planecie bez jakiegoś wmawiania innym tez, których najprawdopodobniej te osoby nie mają i nie podpisałoby się pod nimi. No i mniej więcej też dlatego internet zareagował na te słowa dość prześmiewczo, co być może nie spodobało się Oliwce, nie wiem, być może my też jej zazdrościmy i ja też chciałbym być jak Oliwka, chociaż w zasadzie po co? Po co i dlaczego? Dlaczego to sobie robić? Nie wiem, ja trzymam kciuki za każdego, ale nie lubię takiego wmawiania innym swoich tez, więc na tym zakończę, nie będę rozwijał tego wątku i przechodzimy do ostatniego punktu. Ostatni punkt też jest bardzo mocarny. Schwesta Ewa zapowiedziała pierwszy numer po polsku, bardzo kontrowersyjna postać, która niedawno wyszła z więzienia, która jest bardzo popularna w Niemczech i zapowiedziała pierwszy numer po polsku, gdyż ma polskie korzenie. Będzie to numer najprawdopodobniej z Malikiem Montaną, a przy okazji też Sentino zapowiedział, że też Schwesta Ewa udzieli się na jego najnowszym albumie, więc jest to taki dość duży news i mam nadzieję, że to urozmaici naszą scenę, będzie jeszcze ciekawsza, a takie postaci na pewno mają wszystkie warunki do tego, żeby sprawić, żeby jeszcze więcej osób zainteresowało się polskim rapem, żeby ta siła oddziaływania tej muzyki, tej branży była jeszcze większa i żeby jeszcze więcej pieniędzy się w niej pojawiało. Mam nadzieję, że to wszystko się spełni i będę śledził kolejne ruchy, między innymi właśnie Szwesty Ewy, która w polskim rapie może naprawdę dużo zdziałać. Był już mister Polska, który wrócił z Holandii, tutaj zaczął działać, to się świetnie sprawdziło. Zobaczymy, jak będzie w tym przypadku. Jestem ciekawy, co wy o tym myślicie. A ja dziękuję wam za obejrzenie tego materiału. Jest to dość krótki materiał, zazwyczaj podsumowania są trochę dłuższe, ale nie ukrywam, że ten news w związku Dicho z Martą Linkiewicz i nagranie o tym materiału trochę wybiło mnie z rytmu, także wielkie dzięki jeszcze raz. Zostawcie tutaj suba, jeśli chcecie więcej takich tematów. Ja wiem, że one nie do końca są związane z muzyką, krążą gdzieś wokół niej, no ale taki jest świat i mam nadzieję, że to też jest interesujące. O muzyce jest więcej na fanpage'ach, na Facebooku, na Instagramie i tak dalej, i tak dalej, więc też Was tam zapraszam, linki są w opisie. A teraz co? Do zobaczenia na dramkach. Po osiemnastej we wtorek będziemy mieli pato przegląd internetu, czyli większość takich właśnie tematów niemuzycznych, natomiast w czwartek o osiemnastej przegląd podziemia, czysty hip-hop, to od Was zależy, jakie tam będą numery. Możecie je podsyłać, link też mam w opisie. Dzięki wielkie, do zobaczenia, elo!